Siemanko, witam Was dzisiaj o godzinie 17. Już ciemno, śnieg pada. Zaraz idę zamknąć kurki, mam parę informacji, jedne milsze, drugie troszkę gorsze, ale zaczynajmy. Zostaw suba i łapkę w górę, hej! Mamy pierwszą stratę na hodowli. Tak jak tu patrzę teraz, to tak jak pisaliście w komentarzach, mieliśmy te ryby z importu, te molinezje, i one musiały po prostu coś przynieść tutaj do mnie. Ja już wrzuciłem je razem z tymi molinezjami od gościa, które kupiłem w Lędzinach. I tutaj problem jest tego typu, że ta ospa nie wykończyła żadnej rybki molinezji, ale niestety padły mi dwa kiryski. Już Wam pokazuję. Wodę mam jeszcze mętną po tych specyfikach na ospę. Podmieniam ją codziennie po 5 litrów, ale no mówię, to jeszcze chwilkę potrwa. Jednak ta temperatura, która była dźwignięta, żeby ta ospa minęła, zabiła dwa kiryski. Z przykrością. Teraz pokażę Wam tak. Tutaj mamy tą molinezję, która ma się kocić. Czekamy. Gdzieś tam pływa jedno małe, ale to nie wiem, czy od niej, czy od jej koleżanki. Tu mamy nowe molinezje. O, już jedną. Zaraz Wam pokażę, czekajcie. Która tu jest jeszcze? Jeszcze ta jest taka kotna w miarę. Też spora. Z tych jedną mam przeniesioną już tu do akwarium. Kupiłem, tak jak doradzaliście, te siatki z sery. Rozłożyłem je. Tu kolejne już szykuję akwarium. Zaraz zobaczymy, kiedy to będzie już gotowe, bo na razie woda mi się grzeje. Tutaj mam kolejną kotną. I też czekamy już na efekty tego całego spektaklu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu też jest troszkę mętniejsza ta woda, ale podejrzewam, że po prostu za dużo ryb, za mały zbiornik, ale no ta kwarantanna musi jednak minąć. Też podmieniam wodę, więc wszystko jest w porządku. Teraz tak, w dużym zbiorniku na dwa filtry mamy już tych molinezji troszkę, dwa kiryski albo trzy chyba Julie, te mniejsze, które miałem. Jak tamte wyjdą z kwarantanny, to je wszystkie już połączę, żeby były w grupie. Tutaj gdzieś mamy jeszcze malucha. O, zaraz zobaczymy, jest tam. Pływa cały czas, czekajcie.
O. No jest tam. Jest. Widać go. No i z ciekawostek kupiłem lampy. 92 cm szerokości, chyba 11 albo 12 watów w kolorze, także dają fajną barwę tym molinezjom, czerwonym zwłaszcza, pomarańczowym, czerwonym, złotym. Teraz będę jeszcze do tego akwarium, czyli niskiego, będę najprawdopodobniej wpuszczał te malutkie molinezje, które mi się okociły, żeby one były razem wszystkie i żeby jakoś sobie żyły wspólnie w jakimś takim większym zbiorniku. Kupiłem dwie te lampy. Będę, o, podwiesiłem je. Znalazłem gdzieś jedno to oryginalne. Do podwieszania było bez kleju, popsute, więc gdzieś znalazłem w swoich zapasach taki uchwyt montażowy. Z ciekawostek ta siatka sery jedna 40-gramowa starczyła mi, już Wam pokazuję. Jeden zbiornik, drugi, trzeci, troszkę w czwartym i troszkę w piątym. Także jest dosyć wydajna. Zobaczymy, nie wiem, czy to tego trzeba dać gęściej, czy nie. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce, chyba że coś podpowiecie mi w komentarzach od razu. Ogólnie z tych molinezji ospa mi zeszła z ryb wszystkich praktycznie. Jeszcze chyba na jednej, jak tak oglądałem chwilkę dłużej, na jednej miałem jakieś takie delikatne ospie ślady na płetwach. A tak to z wszystkich zeszło, wszystkie są żywe. Tak jak mówię, ze strat mamy te dwa kiryski. No szkoda mi ich, bo one też tanie nie były. A bardzo mi się podoba ta odmiana. No ale cóż, no tak to bywa. Miejmy nadzieję, że nie będzie więcej strat. A teraz staram się, mówię, dbać o nie jak najbardziej potrafię. Jeżeli macie jakieś super rady, które może coś mi podpowiedzą, pomogą, to będę bardzo wdzięczny. Teraz już wróciłem do temperatury, czekajcie, takiej 24 stopnie w akwarium, żeby te kirysy sobie spokojnie i tak fajnie żyły. Bo mówię, jeżeli miały taką wysoką, to one były bardzo ospałe, jednak bardzo mocno reagują na temperaturę podwyższoną. Nie wiem jeszcze, jak sobie poradzić z tym wszystkim, z tym całym bałaganem kabli, które są. Patrzyłem gdzieś tam na przedłużacze, żeby były na 10 gniazdek, ale też nie wiem, czy to ma sens. Dzisiaj już przestawiałem, troszkę próbowałem uporządkować trytytkami, połapałem te wężyki z boku od dolnego akwarium. Będę zaraz próbował ogarnąć to szkiełko średniej wielkości. Jak je ogarnę, czyli ten cały bałagan, co tu mam, będę próbował po kolei półeczkami jechać dalszymi etapami tej hodowli i z dalszymi regałami do góry. Chciałbym już tu mieć w miarę porządek, żeby to miało ręce i nogi.
Zobaczymy, kiedy ta się wykoci. Właśnie będę montował ostatnią grzałkę z Aquaela. Muszę poprzekładać szybki. Zamontujemy tą grzałeczkę. Troszkę mam tu niewygodnie, muszę sobie coś wymyślić, żeby jakoś tu stawać do tego regału, na tą górną półkę, bo ona jest, jakby nie patrzeć, troszkę za wysoko i nie mam tam jak się za bardzo dostać. Okej, dobra. To idzie w dół pod wodę, pod skosem, dobra. To mamy, to mamy. Niestety nie podłączę już kolejnych akwariów, tylko z tego powodu, że nie mam... Nie podłączę już kolejnych akwariów, ponieważ nie mam rozgałęźnika do pompki i muszę po prostu kupić sobie większy ten biały rozgałęźnik, żeby móc podpiąć jeszcze dwa akwaria, bo aktualnie mam pięty, a w tym dolnym mam dwa filtry i mi brakuje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli jeden powinienem mieć wolny. Boże, który jest wolny? Jeszcze raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeden musi być wolny. Gdzieś musi powietrze uciekać bez efektu. Zaraz będę szukał, w którym miejscu. Jak znajdę, to dam wam znać. We wcześniejszym odcinku mówiłem wam o różnych rodzajach wężyków. Teraz kupiłem wężyk. Boże, jak tutaj naostrzyć. Z Aquanowej. Jest sztywny, nie wiem, czy nie aż za bardzo. Będę podpinał, już znalazłem pusty wężyk, czyli będę podpinał to akwarium trzecie od góry. I zostanie jedno niepodpięte, bo w dolnym jest po prostu, są dwa filtry. Teraz do tamtego wkładam tego dużego, nie wiem, to jest 300 chyba do niby 380 czy coś takiego. Gęsta, fajna gąbka. Ale teraz z perspektywy już tego czasu, w którym to robię, to wybrałbym do wszystkich akwariów te filtry z biologią. Wydają się być po prostu takie najbardziej sensowne i cenowo, i w praktyce. Ale no cóż, jest jak jest, na razie zostaję przy tym, nie będę wchodził w koszty, bo to też nie ukrywam, te filterki niby po 8 zł, ale jest ich troszkę nakupione, te są już po 15-20. Nie będę już kombinował i cudował, tak szczerze. Dobra, podpinam teraz tamto akwarium.
W sensie wkładam filterek gąbkowy i będziemy działać. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Doradźcie mi proszę jeszcze, co mogę zrobić z tą lampką, jak ją podkleić, żeby się to nie odklejało, bo to jest tragedia od tego producenta, jeżeli jest oryginał. Mam jeszcze chyba ze dwa takie, ale nie wiem, może jest jakiś inny, ciekawszy sposób, który rozwiąże mój problem. Mam podpiętą tą kuleczkę już jako kolejny kotnik. Zobaczymy, jak szybko będę mógł ją zapełnić. Też, o proszę bardzo, tutaj mamy agresorkę. Ta jest straszna, goni wszystkie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale no mówię, ich też tu jest za dużo. Będę tutaj starał się to jak najszybciej zrobić. Jeszcze półtora tygodnia tej kwarantanny i wrzucam do dużego zbiornika. Zaraz jeszcze będę odlewał 20, znaczy 20, Boże, 10 litrów wody z tego akwarium i dolewał świeżej z bakteriami. Nie wiem, czy zdążę wam nagrać jeszcze, jak to wygląda, ale muszę to zrobić. A te bohaterki z tego akwarium, które pływają już coraz większe. Tu jest ta z mniejszą płetwą, uszkodzoną, ale jakby jej to odrosło. Nie wiem, wygląda to dużo lepiej niż wcześniej. Będę przenosił do tego akwarium, które ma tam 100 parę litrów, więc też będą miały troszkę lepsze warunki niż tu z krewetkami. A ktoś pisał, że z krewetkami też nie powinny być. Nie wiem czemu, ale takie maluchy to nie szkodzą chyba nawet małym krewetkom, bo te małe sobie radzą świetnie, bo widzę, że ich tu też jest kilka sztuk nowych. Podmieniłem im na ten moment 5 litrów wody, żeby po prostu nie opuścić im jakoś znacząco temperatury. I jutro po prostu drugą banieczkę podmienię z samego rana i będzie dyszka podmieniona w ciągu 12 godzin. Kiryski sobie fajnie radzą. Przyszedł mi piasek, dla nich będę dosypywał może jutro, pojutrze ten piasek, tylko muszę go przepłukać, bo jest na pewno strasznie mulący wodę. No niestety taki już kupowałem raz do akwarium z krewetkami, taki biały piaseczek. On jest bardzo małej, delikatnej gradacji i jest taki fajny, przyjemny. No zobaczymy jutro, jak tam sytuacja będzie wyglądała. Tu już mi się grzeje kolejne akwarium, to duże. Zaopatrzyłem się teraz już w taki miernik prądu do kontaktu, który będę mógł podłączyć. I w kolejnym odcinku będziemy już widzieć, ile wszystkie te akwaria, znaczy wszystkie, które są aktualnie podłączone, czyli nie mam podłączonych tylko dwóch ostatnich sztuk do grzania, bo już nie mam miejsca na wtyczki.
Będziemy widzieć, ile to pobiera prądu, jak się ustabilizują po prostu temperatury w tych większych akwariach i w tych, które zostały teraz włączone. Mówię, teraz to wiadomo, że będzie pobór pełnej mocy, a trzeba to tak jakoś przeliczyć, jak to kosztowo wyjdzie za całość regału, ale to właśnie tak jak mówię, zobaczymy, co jutro przyniesie, jak będzie ta temperatura, czy ona się już tu ustabilizuje, ale wydaje mi się, że w setce 100-litrowym akwarium z tą grzałką 300 będzie to w miarę szybko i już Was tutaj pokazuję. A tutaj powolutku już wszyscy idą spać, ja też się zbieram do domu, trzeba troszkę spędzić czasu z rodziną. Trzymajcie się ciepło i pooglądajcie chwilkę jeszcze krewetki. Do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem.